Ba, nie wiem, w ogóle, czekaj. E, nie no, nie gadaj. Ja znowu zapomniałam telefon. Gdzie jest mój przyjaciel?
Siema!
Siema, masz telefon?
Mam. To, to mam dwa, chyba tobie wziąłem nawet. Dwa.
A to...
Znaczy, czekaj, ja ci dam ten lepszy z nazwą.
Nie, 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 nie. Nie, łap. Nie.
Czemu nie?
Nie, a co ten? Kurde! Ej, my się zaraz do pracy spóźnimy.
Co? Ja chyba...
To ja się zespię.
Ale do jakiej pracy? O co ci chodzi?
No do...
FNAFa?
Tak.
Jezus, ja zapomniałem.
Jedynki.
Kurde, musimy pojechać szybko.
Już ci popycham.
Jedziemy.
Jedziemy. W ogóle co to są za pizzerie?
Bo tu się zbudowała nowa... Nie wiem, to są jakieś nowe, bo teraz wszyscy tworzą.
No nieważne. To jest na mojej perspektywie, jak widzicie, to jest mój skinek.
Dobra, wysiadamy.
Okej, to jest trochę zepsute.
To, to, to sobie pojechały.
Nagrywa. To jest nasz domek chyba.
Tak, tak sobie, tak sobie lekko pojechały.
Poczekaj, sprawdzę, czy tam jest mój ogólnie telefon. Szybko. O, tu mamy światełko, ale... To, to ja, ja chyba... O! Pożyczyliśmy książkę o, Fre, o Freddy. Mamy książkę, tu mamy krzesełko.
I, i tu mamy dom. A, wszystko wziąłeś?
E, chyba nie wiem, co się z moim telefonem stało.
Wszystko gotowe?
Um,
Ja też. A, chodź. I tu zbudowali takie, jak coś to, to nie jest krzyż, tylko Fredziak.
wow. Open. Freddy Pizza. Się nie zmieściło, więc musi być Freddy Pizza.
Ten Fredziak.
Miała być pizzeria.
Nie zmieścił, nie zmieściło się pizzeria.
O, wow! Zedytowali to trochę. Wow. I co?
No. O! I oni mają w końcu jakieś rzeczy. I kam, w końcu mają jakieś rzeczy.
Ci jajo stoi.
Chodź, pokaż tutaj. Co tu kurczak robi?
Nie chcę cię piskląt, tylko zabijać. Jaki piskląt?
Dobra, to ja wezmę. Ju, już będzie po sprawie. Oj, przy...
Tu, czego ty nosisz?
Gdzie ono jest?
Tutaj, tu, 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 tu. Tu, czego ty nosisz nóż do pracy?
Wcale nie noszę.
Wow, czy tutaj mamy jakieś krzesełka, z tego co słyszałem?
I, i tutaj mamy, o, w końcu Fredziak ma mikrofon.
Wow.
I, i gitara.
O, mają rzeczy. Te cupcake'a.
I tak.
Mamy jeszcze? Mamy jeszcze chwilkę.
I...
Mikrofon, gitarka. A to w ogóle...
A, to, o, i, i Foxia jest da, dalej jak, jak był.
Dlaczego ta dziura? A kamera. Czy jedziemy trzecią noc i ogólnie mam zarobione złota, więc schowam.
Tak, czy już Znowu, żeby się... No, i lajki są przed, prze, przestawione, żeby było nam lepiej klikać. Drzwi...
Gdzieś się zaświeci.
Czekaj, wytestujmy wszystko. Drzwi da się zamykać. Wszystko się da. Lajki też. A to działa.
Działa.
Działa. Wszystko działa nam. No nie, znowu nie ma Wi-Fi, zapomniałem.
O, o! No i patrz, ja, ja, ja odłożyłem te.
No.
Czyli, czyli mam, możemy, w końcu możemy sobie siąść na krześle i się wychillować.
Spokojnie. I tutaj możemy sobie zamykać drzwi i na krzyżu i sobie popatrzeć.
Możemy sobie.
Dobra, nie marnujmy.
Dwa, już.
To kamerę trzeba przy, przyłączyć na... Na sobie za... Dobra, to marionetki chyba jeszcze nie trzeba nakręcać.
No jak dopiero będzie pierwsza, ej.
Dobra, zaświećmy sobie. Na razie.
Na razie nie trzeba.
Ja zmieniam kamerę.
W ogóle oni coś tutaj zmienili. W ogóle łazienkę.
No.
Restroom. Co tu jest łazienka? Dobra, ja nie będę wchodził. Nie chcę, nie chcę się praszać. Tutaj jest, a tutaj jest on.
A tu mamy, żeby nie dzwonił znowu ten głupek jeden.
Aha, dobra, czyli dalej tego nie posprzątali. Ja sobie wyjdę, nic tam nie będę robił.
No i tutaj jest taki pokój, on tu był. Jak nie oglądaście tamtego odcinka, to tutaj radzę oglądać ten film.
Dobra, ej, chodźmy już do biura, bo już jest pierwsza A.
No, no czekaj, odpal, odpalmy sobie światło. Odpaliłeś?
Nie, nie.
Ja, ja tu jestem w tym.
Dobra.
A już się zaczyna? Tak.
Dobra, czyli, czyli, czyli mam nadzieję, że nie będzie dzwonił. No i wypadł.
No i, no i, powie, no i powiedziałeś! No super. Dobra.
Wychodzę z biura. Do widzenia.
Uważaj. I wychodzę z biura.
Hey, you're doing great.
E!
Uh, most people don't last this long.
Co tu Freddy?
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Bonnie! Znaczy, Bonnie? Co on tu robi?
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I mean.
Zamknij się, bo tu mam Bonniego.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight.
Zamknij się, ja ci ten zacząłem stresować.
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
A nie marnuj tego.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Bo dzwonię sobie do telefonu, a nie przez to radio.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
To tak to ja będę udawał, że śpię.
Eee.
Then again, if they think you're an empty costume,
A.
Dobra.
Sobie, czyli...
On skończył chyba gadać.
Dwa, ale Boniacz tu... Go nie ma. O Jezu! Zamykaj drzwi!
Już zamykać?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, świeć na niego, nie wiem, nie wiem!
Nie. Otwórz, otwórz. Spokojnie, on chyba w- mówił, że jak będzie przed drzwiami.
Ja go widzę tam.
Ja też!
Jezus. I spodziewałem się, że pilnuje drzwi.
Ja będę, ja go obserwuję.
A tam z innymi. Jezu, jakiegoś...
Ja tu będę świecić, na, zaświecę na niego tam. Przez okno.
Jezu.
Ja go nie widzę, ja przez okno. A widzę go tam. Trzeba go obserwować.
No, bardzo. Dobra, poszedłem sprawdzić.
Sobie tutaj za, zaświećmy sobie, bo się tak boję.
Ba, a... Dobra.
Dobra, ja idę zaświecić.
Jezus! Co?
Jak to się otworzyło?
To jest zglitchowane! No bo nie świeć lepiej.
No, teraz nie świecimy.
W ogóle, jak tam sprawa z animatronikami?
Co oni tak, tacy agresywni są?
Dobra, witam.
Co tutaj widzisz? A, Freddy'ego.
No nie no, idź z tych drzwi.
A, ja obserwuję Foxa! Ej, może Fox się ruszyć. Chyba że z nim wszystko dobrze.
Ba, Bonia.
Ale Boniat zniknął.
To otwórz.
Czekaj, upewnię się.
Nie ma.
Upewnimy go. Nie ma go.
Ba, Jezu. Okej.
Ja, jak ten sytuacja? Foxy! Pada, pa, pa, nie, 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 nie idź, nie idź do Foxa!
A w ogóle chyba napra... W ogóle chyba...
Nie, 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 nie.
O! Tylko... Ej, ej, już chyba naprawili światła. One jest...
Ale czy on nam powiedział, jak tam z Foxym jest?
Nie, chyba nic. Ej, ale, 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 ale przyjaciel, chyba naprawili to światła, chyba że nie migałem, ale są wyłączone tak jakby. Chyba coś tam nie zadziałało, nieważne. W ogóle kitchen to chyba czeka.
Chyba to ja...
Dobra, niech ty po lasu.
Um, Freddy zniknął.
No znowu migają te światła!
No i się naprawiły.
Kurde, to jest bardziej przerażające, jak one migają. Naprawdę mnie to przeraża.
No, a na szczęście nam tu oświetla trochę.
On po, po to robi, żeby, żeby nas przestraszyć. Już na dość przestraszony.
Mamy na kamerę na Foxa w ogóle?
Tak.
Ja.
Trzeba go obserwować.
W ogóle Chica, Chica chyba się będzie ruszała czwartej nocy.
Obserwuj za drzwi.
Piąta A M.
Się musimy wytrzymać. O, ja sobie siądę.
Ole fo... O! Czego nie stoi na scenie? Chodź tu!
Pokaż. O kurde. Fox, chce, chcesz się bić? No, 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 no.
On ci zaraz udziabie.
M M M A. Chyba nie. A, to, to, no, staraj się tak nie zużywać tej energii.
No, kamera piątą A M. On chyba się nie powinien.
Bo ja patrzę na kamerę.
Nie wiem. Chyba.
Dobra, ja poszedłem pozwiedzać sobie pizzerię. Aha. Czyli...
U. Jezu! U. Ja.
Jezus.
Go.
Przyjaciel! Co? Jezus, ja się ubrałem w jakieś...
Kurtkę.
No tak, bo to jest kurtka taka jak Foxy.
Dwa. Uff. Wiesz, co się działo?
Foxy pobiegł!
Zobaczysz to na nagraniu. Wiesz, co się działo?
Foxy pobiegł?
Tak.
On teraz powinien stać.
Nie.
Ja sobie zwiedzam, o, nie wiem, ja poszedłem popatrzeć do łazienki.
Spróbował. Chyba, czy czwarty night będzie, będzie
Gdzie, w kolejnym odcinku. My zrobiliśmy tylko jeden.
Wiem, wiem, bo nie zdążymy.
Pa, pa.